Czternasty Międzynarodowy Konkurs Muzyczny imienia Michała Spisaka wielkimi krokami zbliża się do końca. Dziś wraz ze mną w studiu konkursowym jego magnificencja rektor Katowickiej Akademii Muzycznej, profesor Władysław Szymański. Witam serdecznie.
Ja również witam serdecznie.
Już właściwie za chwilę poznamy wyniki konkursu Spisaka, którego Akademia jest współorganizatorem.
Tak, rzeczywiście Akademia Muzyczna imienia Karola Szymanowskiego od początku bierze czynny udział w organizacji tego konkursu. To jest dla nas również bardzo ważny element naszego życia codziennego i naszej działalności w regionie. Przecież Spisak był w końcu naszym studentem, naszym absolwentem i należy do grona tych, którzy są najbardziej znani jako absolwenci naszej uczelni.
Właśnie Katowicka Akademia Muzyczna może poszczycić się bardzo dużym gronem kompozytorów, absolwentów, którzy zdobyli międzynarodową sławę. Wśród nich oczywiście jest Michał Spisak. Jak profesor myśli, co wpłynęło na rozwój jego międzynarodowej kariery najbardziej?
Ja myślę, że miał szczęście znaleźć się w Paryżu w odpowiednim momencie i tam w tym środowisku zaprezentował swoje kompozycje, a ponieważ był to taki styl, który wówczas w Europie był bardzo popularny, to zapewne był to jeden z tych elementów, który spowodował, że stał się znanym kompozytorem. Oczywiście wartość, wartość artystyczna jego kompozycji jest wielka, bez tego nie byłoby w ogóle mowy o awansowaniu do grona ścisłej czołówki kompozytorów polskich, ale zapewne też i europejskich.
Jeżeli mówimy o Michale Spisaku, czy dzisiaj może stać się on wzorem, inspiracją dla młodych muzyków biorących udział w konkursie Spisaka, ale również dla studentów Katowickiej Akademii Muzycznej?
Ja myślę, że tak. Przede wszystkim z tego względu, że prezentował swój bardzo oryginalny styl kompozytorski. Mimo że należał do grona tak zwanych neoklasyków, to jednak jego kompozycje wyraźnie są inne, wyraźnie są indywidualne w tej przestrzeni twórczości kompozytorskiej lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych czy nawet jeszcze siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Na pewno jego warsztat kompozytorski, te wszystkie środki, które zastosował i sam rodzaj techniki operowania językiem muzycznym i z tymi właśnie elementami warsztatu kompozytorskiego może być dla dzisiejszych młodych twórców, młodych kompozytorów przykładem, jak należy dobrze wypracowywać swój styl.
Zwycięstwo w konkursie Michała Spisaka otwiera bardzo wiele możliwości, jeżeli chodzi o drogę kariery artystycznej. Co zdaniem pana profesora jest najważniejsze w jej budowaniu? Talent, charyzma, ciężka praca?
Przede wszystkim talent. Bez talentu w ogóle nie ma mowy o sukcesie, natomiast bardzo ważna jest praca, bardzo ważne jest dotarcie do swojego wnętrza i znalezienie, znalezienie w tym wnętrzu własnym tej indywidualnej drogi, która potem będzie wyróżniać przez całe zawodowe życie artystyczne.
Czego zatem życzyć tym młodym muzykom, którzy stoją być może u progu swojej międzynarodowej kariery?
Myślę, że przede wszystkim tego, aby najbliższe lata potwierdziły, potwierdziły to, że nagroda zdobyta na konkursie imienia Spisaka nie była przypadkowa i aby w tych najbliższych i następnych także latach potrafili jeszcze bardziej rozwinąć to, co może tutaj dopiero zapoczątkowali na tym konkursie.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem był profesor Władysław Szymański, rektor Katowickiej Akademii Muzycznej.
Dziękuję bardzo.